Znajdujemy się na pograniczu dzielnic Turzyn i Pogodno, gdzie kryje się wyjątkowa inwestycja Smart Loft. Smart Loft to inwestycja, która z szacunkiem odtwarza to, co wartościowe: zabytkową cegłę, industrialny klimat i solidną konstrukcję, a jednocześnie oferuje nowoczesny komfort życia. Budynek powstał w dziewiętnastym wieku i pierwotnie działał jako fabryka papieru. Tuż po wojnie działała tutaj słynna szczecińska Dana. Po latach zapomnienia budynek zyskał nowe życie i niepowtarzalny charakter. Prezentujemy stylowe mieszkanie o powierzchni czterdziestu jeden metrów kwadratowych. Znajduje się na pierwszym piętrze z windą i balkonem. Przestrzeń otwarta, jasna, gotowa do zamieszkania lub pod inwestycje. Zamknięte osiedle z monitoringiem, klimatyczna zieleń na dziedzińcu i przeszklona winda prowadząca wprost do Twojego loftu. Loftowego charakteru dopełniają metalowe detale i nowoczesne przeszklenia. Smart Loft znajduje się w ścisłym centrum Szczecina, ale jego położenie w drugiej linii zabudowy sprawia, że jest to idealne miejsce dla osób, które cenią ciszę i spokój. Jeśli zainteresowała Cię ta nieruchomość, skontaktuj się ze mną lub wejdź na naszą stronę w w w kropka krawiec nieruchomości kropka p l.